Wróżka Zębuszka. Pomysł Oliwia Palich.
Nic nie dbają teraz te dzieci o zęby. Połowa bezcennego surowca ląduje w śmietnikach dentystów. Dobrze, że i tam mamy agentki. Wlazł! O, no proszę, proszę. Witamy po zasłużonym wypoczynku. Maria Virginia Fiflak. Najgorsza wróżka zębuszka w dziejach zakładu.
Nie byłam na żadnym wypoczynku. Zawiesiła mnie pani na pół roku.
Oj, to jeszcze może niesłusznie, co? Chcecie mi coś powiedzieć, Fiflak?
Nie, nie, matko podopieczną.
O, tak myślałam. No, ale <laughs> lecą te miesiące, lecą. <laughs> Jak zęby na dyskotece. Pewnie po pracę wróciliście, co, Fiflak?
Tak, matko podopieczną.
Mm, mm. To na początek kawy mi zróbcie, a ja poszukam waszej teczki z wyciągiem z poprzedniej teczki, ze streszczeniem sześciu poprzednich teczek.
Aha. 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 Przepraszam. Ja, ja zrobię drugą.
Nie, zostaw, nie chcę już kawy, czuję się wystarczająco pobudzona. Weź to wytrzyj, Boże święty. No dobrze. Na sekretarkę się najwyraźniej nie nadajecie i nie wiem, czy do czegokolwiek. Ech, przypomnijmy pani osiągnięcia z samego zeszłego roku. Wystarczą. A zdjęcie trochę nieaktualne, co?
Pofarbowałam włosy.
No dobrze, więc tak. Osiem przypadków włamań do kostnic w celu rabunku zębów. Jeszcze, żeby pani kradła normalne zęby, ale pani kradła złote.
Wszystkie przypadki miały miejsce w czasie wolnym od pracy.
Mm, po urzeczce wziętej z trzygodzinnym spóźnieniem wysłanym messengerem do woźnej.
Wolne to wolne, no. Złomne zęby mają wartość kolekcjonerską. Jak każda hobbystka, trochę zabieram pracę do domu.
Tak, razem z częścią wyposażenia biurowego i puszką z funduszami socjalnymi. A tę wartość złotych, kradzionych zębów najpewniej wycenia właściciel miejscowego lombardu.
Odontofilia to jest pasja jak każda inna.
Dalej! Dziewięć przypadków defraudacji środków na zęby. Siedem przypadków dewastacji pokoików dziecięcych w trakcie wykonywania obowiązków służbowych w stanie wskazującym na spożycie. W tym dwa przypadki wypróżnienia się tamże fizjologicznego.
No, nic nie poradzę, że ja dużo choruję. E, imieniny Marii wypadają sześćdziesiąt dwa razy w roku, no zwykle siłą statystyki w dni pracujące.
I co ja mam z wami zrobić, Fiflak?
Mm.
Zwolnić nie mogę, bo z waszą kryminalną przyszłością nigdzie zatrudnienia w sektorze prywatnym nie znajdziecie. A jesteście winni firmie jakieś kilkanaście tysięcy złotych za kary i mandaty.
Oh.
No tak! I wisienka na torcie waszej kariery, długoletnie uzależnienie od zębiny.
Och, matko podopieczna, nie przekreślajcie mnie! Zrobię wszystko! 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 Wymasować stópkę!
Masz szczęście, Fiflak. Przypominacie mi syna, Sebastiana. trzydzieści siedem lat, chłop żadnego pożytku. Ale też się tak zasmarkuje i rzuca mi się do nóg, jak czegoś chce, z uwodzeniem włącznie. Ale przynajmniej agresywny, no to mogę sobie dorobić, bo co tydzień wystarczy mu tylko wygrzebać cudze zęby z jego pięści, butów. No i tak, bój, bójki pod kebabem to jego... No i nieważne, w każdym razie Dam ci ostatnią szansę, Fiflak. Dostaniecie rewir na ulicy Rodzinnej.
Na, na rodzin? Tam, gdzie jest dom dziecka.
Tak, tam gdzie jest dom dziecka. Tam wasze skłonności mogą nie mieć takiego wpływu na karierę. Ale lepiej, żebyście mi tam wyszli na prostą, Fiflak.
Mm.
Robota lekka, lokal nieprzystosowany, brak poręczy na schodach. Dzieci wybijają sobie tam zęby aż miło. Inne wróżki nie chcą tego rewiru, bo mówią, że są za wrażliwe, ale wy wyglądacie na zahartowaną. Możecie odejść.
Mm.
Żeby zdrowe zęby mieć!
Trzeba tylko chcieć.
No, pierdzielę.
Gdy ząbek wypadnie, nie smuć się wcale, to znak, że rośniesz, to wspaniale. Połóż go w nocy pod swoją poduszkę, a przywołasz wróżkę zębuszkę. Hopsa, hopsa, raz i dwa, wróżka zębuszka ząbek ma. Cicho leci, skrzydła lśnią, czary mary bim bam bom.
Dobra. Będę miła do pożygu. Jak, jak niski zakolak na randce. Jak, jak telefonistka z fotowoltaiki. Jak, jak znajomy ze studiów odzywający się po dziesięciu latach i namawiający na piramidę finansową. Ha, tu leży gówniak. Co to za jeden? Aha. Za ciemno, żeby czytać. Ech, gdzie ja mam szmal? Ech, no jest. trzydzieści złotych. Ach, gdybym ja miała dla siebie trzydzieści złotych. No trzydzieści złotych. Kupiłabym sobie klapki. To jest po dziesięć złotych urósł. Kupiłabym sobie. Kupiłabym sobie trzy pary majtek. Trzy pary to jest pięć złotych teraz. No i pół litra na sobotę bym sobie kupiła. Bym posiedziała przy drineczku, ładnie. No ale służba nie drużba. Rączka pod podusie i szybka zamiana.
Aha! Przyłapałem cię!
Na czym? W pracy jestem, dzieciaku.
Kim jesteś? Chcesz mnie okraść, stara babo?
Nie jestem stara. Nie kradłam, tylko chciałem się wymienić. Zostawiłam trzy dychy.
Za co wymienić?
Za cholerny ząb! Co tam niby jeszcze miałem?
Wszystko! Mam tu wszystko! Poduszka to jedyny bezpieczny schowek, no bo nie wymieniają nam tu za często pościeli. No zobacz, wszystko tu mam. Fajki, pieniądze, świerszczyki. Nie interesuj się, co tu mam, bo zawołam pana Rafała, opiekuna. A z nim nie ma żartów. No chyba, że nas mocno pobije, to wtedy mówi pani dyrektor, że to tylko w żartach, ale to...
Nie będziesz mi tu gnoju? Słuchaj. Masz szczęście, że to jest mój pierwszy dzień po powrocie. Jestem na okresie próbnym. Ty jesteś... Ty jesteś Bartek? Bartek Ciepko?
Skąd wiesz? Kim jesteś? Czy ty jesteś moją prawdziwą mamą?
<laughs> Raczej nie. Chłopak, którego ja zostawiłam, był mulatem. Jestem Wróżka Zębuszka, a kto?
Wróżka zębuszka? Dlaczego wyglądasz jak Barbie transwestyta?
To jest normalna odzież robocza. Praca. Tylko nie mam teraz w domu żelazka, bo mi kabel był potrzebny do próby samobójczej. Ech, wybiłeś sobie ząb wczoraj rano jak... Tu mam napisane, że walnąłeś o drzwi.
No, walnąłem. Co prawda pan Rafał opiekun miał moją głowę w jednej ręce, a drzwi w drugiej. No ale pan Rafał po udarze to słabo bije. No już wcześniej miałem ten ząb poluzowany. No i drzwi też się rozwaliły. Mówiłaś, że jesteś na okresie próbnym.
No byłam na przymusowym zwolnieniu. No, teraz mnie przywrócili. No ciężko jest po wyroku na rynku pracy. Jak się szkoli człowieka, jak się wślizgnąć do mieszkania niezauważoną, no to jest grzech nie grzeszyć. Ale spłaciłam swój dług dla społeczeństwa.
No tak, wybrakowanemu dzieciakowi dali wybrakowaną wróżkę. Wybrakowane ubrania, wybrakowane zabawki, wybrakowana wróżka.
Słuchaj, mały. My w ogóle nie powinniśmy rozmawiać. Dlaczego nie spałeś?
No, no bo inne dzieci powiedziały mi, że jak schowasz ząb pod poduszkę, no to rano tam będzie niespodzianka. No to byłem ciekawy, co się w nocy stanie. No, a że po miejscowym żarciu często się w nocy wstaje. O, dzieci, jedzcie w całości, no może w warzywach, ale nie w parówkach. Ale, ale jak zjesz tak kilka naraz ze skórką, to tak później fajnie w kiblu wygląda, jakbyś jelito wyciągała.
O.
A, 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 ale brzuch boli.
<laughs> Nie interesuje mnie to. Przyszedłem tutaj po ząb, a nie ankietować dzieci z bidula.
Trzy dychy to mało.
Jak mało?
No, chcę pięć.
Nie dam tyle. Jest trzydzieści złotych za ząb mały.
Trzydzieści za ząb dla zwykłych wróżek. Dla takich podpadziów jak ty pięćdziesiąt.
Dawaj ten ząb za... Koniec żartów, dzieciaczku. Ząb. W tej chwili trzeba było się urodzić Niemcem, to byś dostał trzydzieści euro.
Nie potrzebuję jakoś pilnie trzech dych. A taki ząb, pierwszy co mi wypadł, pamiątka. Chyba se zachowam.
Za jed...
Dam dzieciom, zanim sami oddam do domu dziecka.
Za jeden ząb należy się trzydzieści złotych. Nie jesteśmy na bazarze.
Yy, teraz to już będzie siedemdziesiąt. siedemdziesiąt pięć? Stop!
Regulaminowo dziecko powinno spać w trakcie wymiany. Myślę, że jak cię znokautuję, też będzie przepisowo.
Zostaw mnie, powiedz, powiedz! A, a! Masz za swoje, masz za swoje, masz za swoje!
Ała, mój ząb! Wybiłam ząb! No nie! I to jeszcze ten do otwierania piwa. A! Ała, moje skrzydełki!
No to masz po co przyszłaś, możesz sobie zachować te pieniądze.
Zabiję cię, szczylu!
Wywalą cię z pracy.
O, nie pierwszy raz! Ząb!
Nie wiem, gdzie jest, wypadł mi!
Nie szkodzi, dosztukujemy!
Czekaj, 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 czekaj. Mam pomysł, mam pomysł.
Aha, ciekawe jaki.
Wysłuchaj mnie, a oddam ci moje świerszczyki.
Hmm.
Masz.
Ło, ho, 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 ho. Przecież to limitowane wydanie stópek z maja dziewięćdziesiątego siódmego. Z plakatem Sal Quentina Tarantino pijącego tequilę z nogi Salmy Hayek? Biały kruk. To znaczy, skąd wiesz, że to mnie interesuje?
To wysłuchasz mnie?
Być może.
No, no. Za taki utarg. Wstawię sobie nowy ząb. Jeszcze mi zostanie. <laughs> Ale że się w ogóle nie obudził. Aż kusi, żeby wrócić po trzynowce.
No, nie obudził się, bo pan Rafał to już pod koniec zmiany to litr wódki wypija. No, ale będzie miał nauczkę, że się nad nami znęcał. Wiesz co? Całkiem spoko. Z ciebie wróżka jak na zboczeńca.
Nie przeciągaj struny, małej. Ech. Zostawię ci teczkę. Tam są imiona twoich rodziców. Zasługujesz, żeby im też zatruć życie.
W końcu się dowiem, kto jest moim ojcem! Kto? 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 Jan Kulczyk? Nie znam, pewnie z Łukowa. Bez sensu.